Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia na konferencję prasową, w której udział wezmą podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta pan Karol Rabenda i podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta R P pan Mateusz Kotecki. Bardzo proszę, panie ministrze, o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za przybycie. Szanowni Państwo, chcieliśmy przedstawić projekt, przedstawić założenia projektu nowelizacji ustawy o węglu kamiennym. Pan prezydent Karol Nawrocki, kiedy ta ustawa trafiła do niego na biurko w grudniu, zapowiadał, że jest ona niedoskonała i ma pewne mankamenty, błędy, braki i zapowiedział, że ta nowelizacja padnie. W grudniu jeszcze w, w okresie świątecznym mieliśmy Mieliśmy protest górników w kopalni Silesia. Wszyscy widzieli go, mogli go obserwować, bo był szeroko relacjonowany. On miał właśnie związek z tymi brakami w tej ustawie, w które, którą przygotował rząd Donalda Tuska. Nowelizacja wprowadza pewien porządek i sprawiedliwość w tej ustawie, bo jak wszyscy wiemy, ten projekt złożony przez stronę rządową nie obejmował górników osłonami w kopalniach prywatnych. Protest, który w okolicach świąt się odbył, no, był bardzo radykalny. Górnicy przebywali pod ziemią w okresie świąt. Doszło do pewnego porozumienia między stroną rządową, pracodawcą, a stroną pracowniczą, gdzie strona rządowa zobowiązała się złożyć, powiedzmy, podobny projekt. Nie wiemy, bo ten projekt ma być złożony do końca lutego, ale Kancelaria Prezydenta i pan prezydent, tak jak się zobowiązał, uzgodniliśmy to też ze stroną rządową, że zgodnie z obietnicą złoży swoją nowelizację, które, która będzie poszerzała ten pakiet ochronny nad górnikami, którzy przy ewentualnej likwidacji zakładu mają zostać objęci ochroną. To są podobne, to są takie same mechanizmy osłonowe jak w przypadku górników z kopalni państwowych, ze spółek Skarbu Państwa, czyli urlopy górnicze, odprawy bądź alokacja. Wszyscy pracownicy, gdyby doszło do likwidacji zakładów z powodów nieekonomicznych związanych ze sprawami politycznymi, zostanie objęta, wszyscy pracownicy zostaną objęci takimi samymi osłonami jak pracownicy czy to Polskiej Grupy Górniczej, czy innych spółek Skarbu Państwa. Także pan prezydent przywraca sprawiedliwość, jeśli chodzi o równe traktowanie. W naszej opinii to zachowanie strony rządowej było skandaliczne, bo różnicujemy tych samych pracowników, którzy tak samo pracują, mierzą się z tymi samymi problemami ekonomicznymi, bo ich podmioty są elementem polityki klimatycznej. Różnicujemy ich, górnicy, którzy pracują dziesięć kilometrów dalej, mają takie mechanizmy osłonowe, a Górnicy, którzy pracują na przykład w, w kopalni Silesia, takiej osłony nie mają, więc ta nowelizacja przywraca sprawiedliwość, tak samo jak pan prezydent, tak jak pan prezydent obiecał przy podpisaniu ustawy, ta nowelizacja zostanie dzisiaj złożona do parlamentu.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, projekt tej ustawy przywraca normalność i sprawiedliwość. Górnicy z Silesii tak samo narażają swoje życie każdego dnia, pracując dla bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju. Stąd wykluczenie ich w pierwotnym projekcie ustawy było po prostu niesprawiedliwością. Straszną rzeczą jest, że strona rządowa przymusiła górników do protestu, który miał miejsce jeszcze przed świętami, efektem czego górnicy pięćset metrów pod ziemią musieli spędzić kilka dni, by wymusić na stronie rządowej jakąkolwiek reakcję. Natomiast my, ze pan prezydent Karol Nawrocki, jak i Pałac Prezydencki zareagowaliśmy bardzo szybko, stąd dzisiaj ta nowelizacja trafia, trafia do parlamentu. Liczymy na sprawiedliwość, liczymy na to, że wszyscy górnicy będą traktowani tak samo. Nadmienię, że w ubiegłym tygodniu mieliśmy jeszcze protesty rolnicze, także protestów przybywa. Uczulamy na to, że wszystkich należy traktować w ten sam sposób i nie wykluczać. Pierwotny projekt ustawy dyskryminował, a ten przywraca sprawiedliwość. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy macie państwo może jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dzień dobry, Dominika Celińska, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Panie ministrze, jak skomentuje pan falę hejtu wobec prezydenta Nawrockiego w związku właśnie z udziałem w pielgrzymce kibiców, tutaj też głównie ze strony polityków Koalicji Obywatelskiej i też czy ta nowelizacja ustawy o blokowaniu treści forsowana przez obecny rząd, a zawetowana przez pana prezydenta, miałaby służyć jedynie ochronie własnego zaplecza politycznego niż realnej walce z hejtem?
To jeśli pani redaktor pozwoli, ja odpowiem na te pytania. To bardzo dobrze, że o sobotniej pielgrzymce kibiców było tak dużo w mediach. Dzięki temu niektórzy politycy Koalicji Obywatelskiej dowiedzieli się, że Jasna Góra to nie stok narciarski, a uświęcone miejsce kultu religijnego Polaków. Zawsze warto edukować. Osiemnasta pielgrzymka środowisk kibiców, różnych kibiców, nie tylko piłkarskich, na Jasną Górę jest jednym z wielu wydarzeń, w których bierze udział prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Karol Nawrocki. Wcześniej brał udział w tych pielgrzymkach jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. To bardzo ważne, by spotykać się z wieloma grupami, środowiskami Polaków w różnych okolicznościach, a ta pielgrzymka była jedną z nich. Oczywiście Przyzwyczailiśmy się do tego, że rządzący w sposób hejterski, niepoważny odnoszą się do aktywności pana prezydenta, ale w ten sam sposób pokazują, jak bardzo są odlegli od idei demokracji, bowiem to głosami Polaków w bezpośrednich wyborach Karol Nawrocki wygrał z Rafałem Trzaskowskim, został prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, zdobywając ponad dziesięć milionów sześćset tysięcy głosów. Do dziś członkowie Koalicji Obywatelskiej liczą głosy, nie mogą się tych głosów doliczyć, ale też do dziś nie są w stanie przyjąć tego zwycięstwa i decyzji Polaków, stąd ten hejt. Natomiast jeżeli chodzi o, o rozwiązania prawne, o ustawę o świadczeniu usług drogą cyfrową, pan prezydent wyraźnie wskazał, co w tej ustawie stanowiło naruszenie przepisów polskiej konstytucji, przede wszystkim artykułu pięćdziesiątego czwartego mówiącego o wolności słowa. Nie może być tak, że decyzje urzędników blokują treści w internecie, a nie decyzje sądów. Zatem pan prezydent wskazał wyraźnie, wskazał wyraźnie w, w momencie zastosowania konstytucyjnego i swojego, w ramach swojej prerogatywy prawa weta, co należy w tej ustawie poprawić. Rządzący mieli bardzo dużo czasu, by przygotować rozwiązania prawne wdrażające D S A w Polsce, wdrażające to rozwiązanie unijne, rozporządzenie unijne, implementujące przepisy unijne w Polsce. Nie zrobili tego w terminie. Z dużym opóźnieniem przygotowali ustawę, która była po prostu bublem prawnym w zakresie konkretnego rozwiązania dotyczącego kontroli nad treściami publikowanymi w internecie. Przecież to rozwiązanie prawne zakładało między innymi takie, takie oto sytuacje, w których policja mogłaby wejść do hostera, do firmy świadczącej usługi internetowe, skopiować wszystkie dyski tylko na podstawie decyzji urzędnika, a nie decyzji sądu. Zatem taka była decyzja pana prezydenta. Czekamy w tej chwili na nowe rozwiązanie prawne przygotowane przez rządzących. Dziękuję. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Polskie Radio, Arkadiusz Augustyniak. Ja chciałbym dopytać o ten projekt ustawy, o którym panowie przed chwilą, panowie ministrowie mówili, mianowicie o to zamykanie kopalń z przyczyn politycznych. W jaki sposób te przepisy będą sformułowane, tak żeby to było precyzyjne i o jakie przyczyny polityczne chodzi? Czy, czy tylko polityka klimatyczna, czy jeszcze coś? Poproszę o rozwinięcie. Dziękuję.
To są te same przyczyny, które są zapisane w ustawie uchwalonej w grudniu. Wiemy, że polityka klimatyczna w sposób, w sposób diametralny zmienia relacje w krajach, jeśli chodzi o sposób pozyskiwania energii. No, nie jest tajemnicą, że węgiel z polskiej energetyki przez przepisy unijne jest wypychany, a jeśli jest wypychany i rządy budują inne moce wytwórcze, no to wydobycie węgla z, z powodów politycznych, z decyzji politycznych, no jest to ograniczane i ta, ta formuła jest zapisana, jest zapisywana w wielu ustawach od lat. Tu się nic nie zmienia. Także my tutaj nie zmieniamy definicji, bo jeśli pan pyta, czy my zmieniamy definicję, którą wprowadził rząd Donalda Tuska, to nie. My poszerzamy tylko ten pakiet ochronny, o którym przecież rozmawia się od wielu lat. On był w różnych projektach, w różnych dokumentach rządowych, także tu się, jeśli chodzi o tą definicję, nic nie zmienia. Górnictwo w Polsce jest zamykane z powodów politycznych, nie z powodów ekonomicznych. Traci na tym nasza stabilizacja systemu elektroenergetycznego, kumuluje to różnego rodzaju koszty, no i w konsekwencji nasze, w naszej opinii obniża bezpieczeństwo energetyczne Polski. Ja tutaj chciałem jeszcze podkreślić pewną, pewien fakt, który zawsze jest pomijany, ale ten poziom odpowiedzialności też górników za ten system polski elektroenergetyczny, surowcowy, bezpiecznościowy, on zawsze wybrzmiewa w różnego rodzaju, czy to konferencjach, ale też protestach, bo to nie jest tak, jak próbowały to przedstawić niektóre media, protest o pieniądze, o dodatki. Ci pracownicy chcą pracować w swojej kopalni, a jeśli ta kopalnia nie może dalej funkcjonować, czy to z powodów finansowych, tak trudności finansowych, no bo ten, ta branża, tak jak wszystkie inne, musi się mierzyć z różnymi światowymi wahaniami cen, to oni chcą pracować w innych kopalniach, czy w, tak jak w przypadku kopalni Bobrek, gdzie zdarzyło się, doszło do zdarzenia górniczego podziemnego, gdzie ona nie mogła dalej funkcjonować, no to ci pracownicy chcą pracować w innych w kopalniach, w swoich zawodach i chcą wydobywać węgiel. Także to chciałem trochę odczarować. To nie jest, to nie jest protest, to nie był protest o pieniądze, o jakieś dodatki, bo ci, bo ci górnicy walczą o swoje miejsca pracy i chcą pracować i chcą, żeby te kopalnie funkcjonowały.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia na dzisiejszą konferencję prasową.